W tej partii Marianna grała białymi, Ilim grał czarnymi. Nietypowy ruch, no ale w porządku. W sumie w czym problem? Jak czarne zagrają tak, no to będziemy kontynuować tak jak w, zwy-, w zwykłym Joseki, że po prostu zbijemy kamień w, w narożniku, a kamień na N cztery będzie w lepszej pozycji niż gdyby był na O cztery. W sumie co nam tutaj grozi? Myślę, że nie wiem, czarne mogą na przykład skoczyć i zagrozić nam, no ale ogólnie nie jest to zły ruch, nie ma problemu. Mm, białe podchodzą, czarne od drugiej strony. Mhm. Wszystko w porządku. Mhm. Białe tutaj tak wyłażą, wyłażą. Jak coś, to białe zawsze mogą się tutaj wycofać i stworzyć dwoje oczu w zasadzie. Raczej nie powinno być problemów ze stworzeniem dwojga oczu. Także póki co możemy wychodzić, ale czy, czy na, aby na pewno w tym jest wartość, że wychodzimy? Nie jestem pewien. Można by też nie wychodzić. Też była, byłby to jakiś pomysł, żeby od razu przeżyć. Ale myślę, że wychodzić jest lepiej w sumie. Albo może jakoś trzeba było wykorzystać słabość czarnego, bo tutaj jest taka słabość wredna. Czarne wprawdzie mają trzy oddechy, a my dwa, czyli czarne nas zbijają, zabijają, ale możemy uzyskać coś na zewnątrz, na przykład zagrać tego typu ruchy. Czy to się opłaca? Nie jestem pewien. Ale może można zagrać jakiś ruch, nie wiem, może jakiś dziwny ruch. W sumie może nie, bez dziwnych. Może po prostu tu i tu. Nie wygląda to źle, ale może w grze też jest dobrze. Może lepiej nawet. Białe teraz wychodzą dalej. To trochę, trochę szkoda, bo, bo uniemożliwiamy sobie ten ruch, no ale może ten ruch i tak nie działa. Hmm. No ale tak wychodzimy. No i dobrze, dobrze. O, białe nie chciały się po prostu połączyć. Natomiast ten kształt nie jest całkiem połączony. Tutaj istnieje taka słabość. Może lepiej było grać bambusa zwykłego. Jak tutaj najlepiej grać? Któż to zgadnie? A może w tej chwili zagrać ten ruch? Czarne wprawdzie nie zginą, bo ma-, mogą zagrać o tutaj. Hmm, no i dobra, no i może to nie jest dobry rezultat. <laughs> Uzyskujemy bardzo brzydki kształt. Hmm. A tu?
Trochę groźnie. Może teraz pip i tu. To może być bardzo groźne dla czarnych. Także myślę, że tutaj można było coś znaleźć. Tu, tu, tu. Jeśli czarny tu, to wtedy my tniemy go tam. Myślę, że to nie byłby głupi plan. Białe wyłażą. Czarne nie zagrały tego ruchu, tylko oj, bardzo źle zagrały. Bardzo źle czarne zagrały, bo straciły możliwość cięcia białego. I zuchwale nadal taki groźny atak. Myślę, że już lepiej czarne by zrobiły, gdyby po prostu zabezpieczyły teren i już pozwoliły białemu wyjść. A tak skok, od razu tutaj się pojawiają punkty cięcia, od razu Marianna je wykorzystuje. A co więcej, co więcej, tutaj też jest duża słabość, także myślę, że Marianna bez problemu zniszczy kształty czarnych. W tej chwili Marianna postanowiła po prostu stworzyć oczy, no w sumie też dobrze. Mhm. Ale też nie wiem, co stoi na przeszkodzie, żeby zagrać tutaj raz. Jak czarne nas próbują zabić, to wtedy na pewno sobie poradzimy. Jak czarne grają Hanę, gramy kontr Hanę i co zrobią czarne? Grają tu. No, jeśli zagrają tu, to my wtedy możemy zagrać Atari i się wymknąć. Prawdopodobnie się uda wymknąć, ale może Marianna pomyślała, że to wcale nie jest taki zysk duży się tak wymknąć, a oddać, oddać czarnemu to, tę bandę. Więc może najpierw chce przeżyć, a później burzyć w inny sposób. Na przykład zagrać taki ruch. Wprawdzie się nie wymknie, ale zabierze punkty. Póki co Marianna przeżyła. Mądry wybór. Tutaj naiwny ruch Ilima. Myślał, że Marianna nie zauważy groźby cięcia, natomiast Marianna zauważyła i zabezpieczyła ją w sentę. No i teraz kontynuacja, tak jest. Burzenie terytorium. W sentę zabrała Marianna punkty. Bardzo dobrze. Och, znowu naiwny ruch, znowu nadzieja, że Marianna nie zauważy. Natomiast nawet nie jestem pewien, czy, czy tutaj należy odpowiadać, bo nawet jeśli czarne to złapią, to ile to jest punktów? dziesięć, szesnaście, siedemnaście. siedemnaście punktów, a narożnik? Trudno stwierdzić, co jest większe. Oba ruchy są dość duże. No ale Marianna po prostu odpowiedziała i też wszystko w porządku. Ciekawe tu rozegranie białych. Rozumiem, bardzo, bardzo takie mm, przemyślane, bo zazwyczaj się gra od drugiej strony. Kiedy zagraliśmy Hasami, to gra się kont, y, kiedy zagraliśmy Kakari, podejście do rogu, to i czarne nie odpowiedziały, to zazwyczaj gra się drugie Kakari, ale to mogłoby doprowadzić do tego, że czarne dostałoby ściankę na prawą bandę, co w połączeniu z wpływem w centrum wygląda dość strasznowato. Um, Inny bardzo popularny ruch to jest wskoczenie do narożnika, ale znowu oddaje to ścianę czarnemu i może Marianna się bała czegoś takiego. Ale tu myślę, że zamiast tego ruchu, który jednakowoż wzmacnia dość czarnego, może lepiej, może lepiej byłoby zagrać zwykły wślizg i później rozszerzenie. Takie staromodne joseki. Czarne wtedy na pewno by nie zagrały rozszerzenia o jeden, tylko jakieś dalsze. No ale stworzyliśmy silną grupę, żywą, tam gdzie czarne miały potencjalnie wpływy i możliwe do stworzenia mojo, także to by było dobre całkiem wyjście dla białych. No ale w grze też jest bardzo dobrze. Um, tak, myślę, że ten ruch nie jest aż tak duży. Hmm. Ten ruch jest dość duży. Jeżeli czarne nie odpowiedzą, to tu się pojawia słabość. Jeśli my tam nigdy nie zagramy, to z kolei my możemy być troszkę pod atakiem. No tam przeżyjemy sobie z łatwością, ale to nie wiem, czy aż tak to jest duży ruch. Może tu jest też duży ruch. Ten na górze też jest spory, bo w sumie jeśli tu nie zagramy, czarne zagrają coś takiego, to nasze dwa kamienie mogą zginąć marnie na dużą skalę, także lepiej, lepiej im na to nie pozwolić. Nie jestem pewien, czy tutaj skupiałbym się na tworzeniu punktów, czy bardziej na wychodzeniu i burzeniu czarnemu potencjalnego centrum. Tak czy siak grupa nie ucierpi nasza na tym. No a tak to trochę... A, o! Ciekawe, Marianna zagrała raz i później ratunek idzie na ratunek dwóm kamieniom. Ale dwóm kamieniom nie ma co iść na ratunek, ponieważ to są kamienie, które przecinają jedną grupę, która już całkowicie żyje, jest bardzo, bardzo silna, i drugą grupę, która też jest silna, bo to jest duża ścianka, długa ścianka. Więc ratowanie takich kamieni to jest tylko tworzenie sobie problemu. To będzie tylko dla nas brzemię i najlepiej się go pozbyć, póki jeszcze, jeszcze nie stało się takie ciężkie. To znaczy w tej chwili. Myślę, że już lepiej zagrać tu albo tu. Tu. Niech czarne zjedzą te dwa kamienie, ale niech złapią je na małą skalę. Wtedy białe będą bardzo zadowolone z rezultatu. Jak je złapią na dużą skalę, to nie. Dlatego jak zaczęliśmy już nimi wychodzić, to później już trzeba kontynuować. No ale jest to ryzykowne i niepotrzebne, niepotrzebny problem sobie stworzyliśmy. Czarne zagrały od trochę wątpliwej strony, wątpliwy kierunek gry. Raczej ja bym atakował od drugiej strony, żeby zyskać yy, olbrzymią ścianę, która następnie może pomóc czarnemu w stworzeniu mojo. Czarne zamiast tego grają od strony górnej, no i co zyskują? Zyskują zaledwie kilka punktów, także jest to raczej wątpliwy kierunek gry.
Białe teraz tak czy siak wyjdą, tak czy siak przeżyją, yy, tworzą sobie grupę, tak o, z dużą łatwością. No i czarne zostają z niczym. Ten atak, ten atak się kończy niepowodzeniem, możemy stwierdzić. E, a, ciekawe, białe tutaj dogrywają, już rozumiem dlaczego. Jeżeli białe by nie dograły, to wówczas czarne mogłyby zagrać tak, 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 tak i byłby problem. Tu, to tu. No ale jeśli już mamy dogrywać, to może lepiej dograć tutaj, bo to grozi, że weźmiemy trochę więcej. A może, może, hmm, czy my musimy dogrywać? Też można dograć tu w sumie. O, to jest dobry sposób do grania. Bo ratuje przy okazji ten kamień. Tworzy dwoje oczu, też tak po prostu, tak o. Ale tak naprawdę nie trzeba było tak koniecznie, koniecznie dogrywać, bo jeśli czarne tu przetną, to mo- możemy sobie po prostu przeżyć. Czarne biją, no w porządku. Jest to spore, ale nie aż tak duże. Także no, jeżeli gdzieś grać, no to przynajmniej uratować ten jeden kamień. Oj, duży ruch, duży ruch. Hmm. No ale rozumiem strach o grupę zewnętrzną, o grupę, o grupę środkową. No ten ruch E trzy to niestety du- duża strata. Mm, tak, bo teraz się pojawia problem, czarne mogą dać Atari i w liść. Czyli tak czy siak to Aji, to Aji jest w grze. To albo zagrać tu, albo w ogóle zagrać tu. Też byłoby to, byłby to trochę solidniejszy. Byłoby to trochę solidniejsze zagranie. No ale co zrobić? Ach, no i znowu problem, bo nasza grupa nie jest jeszcze całkowicie żywa. Czarne mogą zagrać tak, tak, tak i trzeba dogrywać. No nie, no to tragedia. Ach, no właśnie, to we wszystkim, yy, za wszystko winę ponosi, ponosi ruch na E trzy. Można było tak zagrać, żeby już mieć dwoje oczu. No a nie, nie wyszło. No i teraz czarne nas rozcięły, białe muszą przeżywać narożnikiem, tutaj dogrywać. Ten ruch nawet nie całkiem daje życie. To znaczy, jeśli czarne zagrają tu, to owszem, przeżyjemy, bo możemy tutaj tak wleźć i stworzyć sobie oko, ale to oznacza, że czarne mogą zagrać tutaj w sentę. Tego nie chcemy, więc lepiej niż grać tu, to zagrać tutaj, bo to już nam daje dwoje oczu tak po prostu. A póki co białe zdążyły się... Ach, no to duży błąd czarnego. Zanim to wszystko powinien grać, to powinien zrobić wrzutkę i zagrać tu, bo tak to białe uratowały sobie trzy kamienie z radością. Teraz nie da się ich zabić poprzez Oyotoshi, czyli poprzez dawanie Atari z zewnątrz. I białe i tak przeżywają. No to dobry tutaj sukces, sukces białych. Białe pozostają w grze.
Tutaj przeżyliśmy. No ale nadal jest groźnie. Czarne atakują grupę. Ajajajajaj. Tutaj rozumiem, że Marianna policzyła i znalazła drogę ucieczki. Bardzo dobrze, no ale zainwestowaliśmy w to dość sporo. Hmm, pewnie na miejscu Marianny raczej grałbym taki ruch. Hmm, ale w sumie nie widać tu jeszcze dwojga oczu. Pewnie jakoś się zdobędzie te dwoje oczu, ale jest rzeczywiście dość strasznie. Dość, dość ryzykowne to wszystko. Najważniejsze, że Marianna tutaj znalazła drogę ucieczki. Przeżyła grupą, więc nawet jeśli czarne mają przewagę, to białe pozostają w grze. Teraz aktywne Jose, ruchy Sente białych. Czarne zagrały E szesnaście, ale jest to Gote po, po ruchu H dziewiętnaście, także zdecydowanie tutaj zła kolejność ruchów czarnego. Białe wykorzystują to Sente, żeby, żeby grać na prawej bandzie, ale tutaj trzeba było kontynuować. Tutaj wiele nam nie grozi. Co nam grozi? Coś takiego? To nie jest żadna groźba. Tutaj złapiemy tego czarnego, zuchwałego. Mm, a ruch na S siedem jest bardzo duży. To jest od razu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem punktów mniej dla czarnych. A ponadto, jeżeli to czarne tu zagrają, to jeszcze mają możliwość zbicia naszego kamienia, która jest warta raz, dwa, trzy plus jeszcze coś, ze cztery czy pięć nawet, czyli to jest siedem plus pięć na dwa, czyli siedem plus dwa i pół z dziewięć i pół punkta. Około dziesięć punktów jest wart ten ruch na S siedem, a ruch na G dziewiętnaście jest dość mały. Mhm. O, tutaj się udało. Kolejny, kolejny sukces i jeszcze jeden problem czarnego. No, gdyby czarne to zauważyły, to zagrałyby po prostu tutaj. W ten sposób czarne zwyciężyłyby tę partię, ale czarne nie zauważyły i się pojawił problem i znowu nie zauważyły i zamiast się połączyć, to zagrały tu. I Marianna się wgryzła bardzo, bardzo głęboko. Tak, tak. Gra się chyli ku końcowi. Jest bardzo bliska. Zaraz, ten ruch, ten ruch był mniejszy niż... Czy nie? To jest sześć punktów, a tutaj ile? Jeśli białe tu zagrają, to możemy się spodziewać takiego końcowego rezultatu. A jeśli czarne tu zagrają, to możemy się spodziewać takiego końcowego rezultatu. Więc tutaj czarne mają o sześć punktów mniej, bo nie zbiły trzech białych kamieni. Natomiast y, teraz mają tu o cztery punkty więcej. Czyli to były cztery punkty, a na dole było sześć punktów. Czyli lepiej było się połączyć.
Tutaj kolejne cztery punkty. Tutaj pseudo-tesuji czarnego, tak naprawdę czarne na tym tylko tracą. Trzeba było grać tak po prostu, tak o. No i ostatecznie tutaj <laughs> ciekawa wymiana. Możliwe, że lepiej czarne by zrobiły, gdyby się połączyły. W każdym razie tak czy siak gra była bardzo bliska. Ostatecznie udaje się Mariannie wygrać tę partię. A no bo tu jedno ko, tu drugie ko, no i właśnie zyskujemy dodatkowe punkty, bo czarne w pewnym momencie będą zmuszone się połączyć. I ostatecznie dwa i pół dla białych. Udało się, gratulacje dla całej drużyny i powodzenia w ostatniej rundzie. A ja wrzucę te filmiki na nagrania na YouTube'a. Jestem na jutro umówiony z Wojtkiem, że, że da mi dostęp do YouTube'a, bo teraz nagrywam na innym komputerze i tego dostępu nie mam. Ale niedługo już będę mieć. No dobra, no to tyle na dziś. Gratulacje jeszcze raz, powodzenia i do, dobrego wieczoru.